Dziękuję za Twoje zaufanie i wybór tej medytacji. Medytację zawsze nagrywam w przestrzeni serca, tak aby jak najlepiej przysłużyły się Twojemu najwyższemu dobru w każdym wymiarze Twojego istnienia. Ja nazywam się Beata Mąkolska i od lat wspieram ludzi w rozwoju osobistym i duchowym. Jeżeli potrzebujesz indywidualnej konsultacji, sesji energetycznej bądź medytacji tylko i wyłącznie dla Ciebie, skontaktuj się ze mną. Wszystkie dane znajdziesz w opisie pod filmem. Zaczynamy. Weź głęboki oddech. Zakorzeń się w tu i teraz. Jeszcze jeden wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i powoli długi wydech. Poczuj, jak przechodzisz świadomością do tu i teraz. Jak wszystko wokół staje się nieistotne, a ty skupiasz się na swoim oddechu. Wdech i wydech. Wyraź intencję, aby to ćwiczenie, aby ta medytacja przypomniała ci o słońcu, dodała energii, radości, rozjaśniła umysł. Wdech i wydech. Poczuj, jak prostują się twoje plecy. Kręgosłup wyciąga się do góry.
Prostuje się kark, a ty rośniesz. Swobodnie, luźno. Otwierasz się na wszystko, co najlepsze. Przypomnij sobie to uczucie, gdy promienie słońca ciepłego padają na twoją twarz. Gdy to poranne słońce jest tak delikatne, kojące, ale też rozgrzewające. Dodaje energii, dodaje życia. Poczuj, jak wyciągasz twarz do słońca. Poczuj te promienie na policzkach, na twarzy. Poczuj tą miłość, jaką dostajesz wraz z ciepłem i energią od słońca. Poczuj, jak robi ci się żółto przed oczami, jasno. Jak ta energia z promieni słońca zaczyna przenikać twoje ciało. Już nie tylko twarz, ale też szyja, dłonie, cała klatka piersiowa jest w promieniach słońca. I czujesz, jak wzrastasz, jak wyciągasz się, jak ładujesz swoje energię, każdą komórkę swojego ciała ładujesz życiodajną energią słońca. Czujesz, jak w sercu rozkwita w tobie wewnętrzne ciepło, jak rozjaśnia się wewnątrz i na zewnątrz, jak otula cię ta miłość promieni słońca.
Poczuj, jak wzmacniasz się, jak masz coraz więcej chęci do życia, energii do działania, jak jest ci przyjemnie ciepło, jak uśmiech zaczyna rozkwitać na twojej twarzy i uśmiech pojawia się też w twoim sercu. Także słońce właśnie się do ciebie uśmiecha. Poczuj to. Naprawdę uśmiecha się do ciebie. Poczuj, jak wchłaniasz te promienie. Ładujesz się nimi, jak cię przenikają. Pozwól sobie chwilę pooddychać w promieniach słońca i naładować się wewnętrznie. Gdy poczujesz gotowość, otworzysz oczy i cokolwiek będzie na zewnątrz, to ty wiesz, że masz w sobie te promienie słońca, masz energię, masz radość.